Osobiście mam problem z żarciem słodyczy. Jestem w stanie zrezygnować z normalnego posiłku dla słodyczy. I tak dalej. Jestem na H T Z, tak? Słuchaj, jeżeli dorosły facet, kurczę, jak to powiedzieć? Słuchajcie, ludzie wychodzą z narkotyków, ludzie wychodzą z alkoholu. To są poważne problemy. Jak dorosły facet mi mówi, że ma problem ze słodyczami, to sorry, ale to bez umniejszania tobie. Tylko mówię ogólnie. Słabe to jest. To jest takie, kurde. Słuchaj, coś tam w życiu nie przepracowałeś może. To należy do elementarnych, taka samokontrola należy do elementarnych cech faceta dorosłego. Że jak nie ma problemu, że może se nie jeść słodyczy, może zignorować te zachcianki. Pamiętaj, twoja chęć na słodyczy to nie jesteś ty. Ty jesteś swoim istnieniem, a chęć na słodycze jest obok. Możesz ją zignorować. Nie, jakby nie utożsamiaj chęci na słodycze z sobą samym, bo to są dwie odrębne rzeczy. Więc słuchajcie, naprawdę, wzmacniajmy swój mental. To nie może być tak, że dorosły facet pieści się za sobą, bo ma problemy ze słodyczami, bo czuje się niekomfortowo czy coś tam. I rezygnuje z realizacji podstawowych, powiedzmy, zadań faceta w dorosłym życiu, bo on musi mieć komforcik, bo on musi mieć słodyczki, bo on musi, nie wiem, przytulić ko-, ktoś go musi. No sorry, ja nic do ciebie nie mam osobiście, tylko mówię o, o takim podejściu. Nie? I powiem wam, że szkoła siłowni, szkoła trzymania diety i tak dalej, to jest najlepsza szkoła do wyrabiania stalowego mentalu tutaj w głowie i do tego, żeby ignorować te wszystkie jakieś duperele, jakieś zachcianki, jakieś takie rzeczy naprawdę, to one są, takie rzeczy są właściwe dzieciom, że część dzieci nie potrafi powstrzymać się przed słodyczem, chociaż są takie dzieciaki, że potrafią. No to sorry, ale tutaj jest praca nad sobą, nie? Więc nie ma co tam przejmować się słodyczami, po prostu ignoruj kwestię i naprawdę w ciągu tygodnia rezygnuj ze słodyczy. Normalne jedzenie jest i tyle. Mało tego, masz zamienniki na rynku, tak? Masz odżywki białkowe, smakowe, masz Funky Flavors, masz Bolero, masz jakieś fit słodycze. No kurde, tego jest full. A ktoś mi mówi, że nie może słodyczka sobie odmówić, dorosły facet. No kurde, mnie to troszkę, wiecie, rusza, nie?